Co było, co jest i co będzie. Witam serdecznie, kochani Państwo, na rozkładzie z kart Tarota. Zobaczmy dzisiaj, mam karty Złoty Tarot Polski i zobaczymy sobie, wyciągnę trzy karty, co pokażą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość te karty. Kochani moi, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i piszcie mi e-maila, jeśli chcecie zamówić wróżbę indywidualną. Jeśli macie jakieś problemy emocjonalne, miłosne, w małżeństwie, w związku, jakąś trudną decyzję do podjęcia, piszcie mi e-maile i ja umówię się z Wami na wróżbę prywatną. Zapraszam serdecznie. Teraz skupmy się, co było, co jest i co będzie. Pokażcie, kochane karty, co było, co jest i co będzie. Pokażcie, kochane karty, co było, co jest i co będzie. Pokażcie, kochane karty. Co było, <clears throat> co jest i co będzie. Już w przełożeniu, kochani, mamy gwiazda, czyli przepiękna karta nadziei, szczęścia, pomyślności, wszystkich dobrych zdarzeń, dobrego rozwoju spraw. No, przepiękna, pozytywna, cudowna karta. Więc to już mamy w przełożeniu. I teraz, co było? Dwa kielichy, czyli jakiś związek emocjonalny, czy małżeństwo, czy po prostu związek romantyczny, miłosny, tak? To było, być może minęło lub są jakieś tutaj problemy, zobaczymy. Co jest? Cesarz. Cesarz to bardzo no, dumna, dobrze postawiona osoba ze statutem społecznym, ale lubi ta osoba rządzić, lubi mieć jakby tutaj sprawczość, lubi decydować. Jest to osoba uparta, konserwatywna, która po prostu no, chce tutaj podejmować decyzje. Jest to dobry partner, niemniej jednak podoba się oczywiście wielu kobietom. No i jest to partner, który w relacji chce rządzić, prawda? On chce mieć do powiedzenia, on trzyma berło w ręku, czyli on tutaj ma władzę i chce tą władzę mieć, ponieważ na tym polega jego właśnie no, pozycja, tak, jako cesarza. No, oczywiście osoba odpowiedzialna, która umie podejmować decyzje i umie wziąć jakby tutaj odpowiedzialność za sprawy, za kobietę. Męska osoba, dobra również w seksie. Kochani, cesarz to jest planeta Mars lub Jowisz i znak zodiaku Baran, czyli żywioł ognia, kochani. Tak, osoba dynamiczna, charyzmatyczna. Czyli to jest w tej chwili, kochani, ta osoba tutaj, nie wiem, czy przychodzi do Was, czy jest obecna w tej chwili w Waszym życiu. I co będzie w takim razie? Wisielec. Tutaj coś się zawiesi, sprawy zastygną, sprawy jakby będą miały jakiś zastój, trzeba będzie te sprawy jakby przemyśleć z innej perspektywy, przeanalizować, dobrze się zastanowić, spojrzeć jakby pod innym kątem na to wszystko. Jest tutaj sprawa, być może z tym cesarzem, sprawa miłości, sprawa związku, która się zawiesza, czyli jest pasywna, tak? Rozwój jest pasywny, ale tak jak już gwiazda pokazała, będzie i tak wszystko dobrze, pozytywnie, czyli sprawy przebiegną dalej pozytywnie. Może jakaś pauza, jakaś tutaj sprawa się zawiesi z tą relacją, z tym cesarzem, z tym związkiem, ale sprawy się wyjaśnią, tak? Ponieważ gwiazda o tym mówi, że wszelkie sprawy pójdą pomyślnie i jest dobra tutaj nadzieja, czyli myślcie pozytywnie, myślcie po prostu tutaj w pozytywnym kierunku. Takie dzisiaj nam wyszły karty Tarota. Oczywiście napiszcie mi w komentarzach, co o tej wróżbie myślicie, czy rezonuje z Wami w jakiś sposób i ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie oraz piszcie e-maile na wróżby indywidualne. Do usłyszenia już wkrótce.